Mateusz Kaniowski, ze mną Bagieta, siemano.
Siemano.
Co jest, szefie?
A powolutku do przodu, dzisiaj trochę na spokojnie, no nie dawał mi takiego, nie chciałem na siłę dymić, nie chciałem na siłę latać, żeby tam go bić, no bo to by było sztuczne.
Mhm.
Po prostu szukałem jakiegoś, wiesz, zaczepki tak delikatnie, no ale to, no jak widać, on się nie odpala, nie?
Właśnie ja zauważyłem, że kamerzysta specjalnie rozmawiał z tą z taką klasą, ogładą, żebyś ty nie miał go jak atakować, bo jak ktoś jest miły, no to ciężko kogoś.
No jest ciężko na siłę, miałem mu doskakiwać, bo tam już mi mówili, no czemu mu nie zajebałeś to, no ale tak na siłę, no tak jest ten, nie? To przesadne to. Też chciałem pokazać się trochę z strony takiej elokwentnej yy, dla widza, że nie, że ja tylko dymię, do, dolatuję do przeciwników, po prostu chciałem trochę być yy, elokwentny, nie?
I jak wyszło?
No, to już ocena między widzami, więc muszę poczytać komentarze, czy jak to wyszło.
Myślisz, że ludzie chcą oglądać elokwentnego Bagietę, czy chcą oglądać ostrego Bagietę?
No nie wiem, no ale wiesz, czasem też od sytuacji trzeba być elokwentny, a czasami trzeba być zadymiarzem. No na przykład zadymiłem, w sensie, no uzyskałem to, co chciałem z Robalinim. Oficjalnie mnie przeprosił przed kamerami, powiedział, że ten film był fejkowy, także po prostu...
A to wszyscy wiedzieli od samego początku.
No ale ja chciałem oficjalnych przeprosin. Ja wiem, że ja od samego początku wiedziałem, że to jest fake, ale po prostu to jest też dla niego pokora, że po prostu się przyznał do błędu, który zrobił.
Czyli został zbity, jeszcze przeprosił.
Tak jest. Oto do, do tego dążyłem.
Bagieta, co cię dzieli z kamerzystą, że chciałeś z nim walczyć?
Nie no, wiesz, chodzi o to, że no dużo jakichś tam wiesz, złych rzeczy wokół się tam niego dzieje. Niby tam gnębił tego niepełnosprawnego. No jest dobrym e, przeciwnikiem. Ludzie mi w sensie zarzucali, że łe, bo, bo ty bierzesz non-stop jakichś lamusów, ten, bo ja z nimi też bym wygrał. No to teraz biorę e, silniejszego, w sensie silniejszego od tych dwóch e, mniejszych i po prostu chcę się pokazać jeszcze, wychodzę z mojego komfortu, dlatego też taki strój dzisiaj, z mojego komfortu M M A i idę w boks, nie?
No dobra, a teraz pytanie, co najbardziej ciebie irytuje w kamerzyście? Powiedziałeś, że ma wiele rzeczy.
No generalnie jest taki, wiesz, yy, tak jak mówił, że yy, jak to ci u, ująć, że kurde, uciekło mi słowo.
No spokojnie, Bagieta, zdejmij czapkę. Teraz głowa zacznie myśleć szybciej.
Myślę, może za ten, nie, generalnie, że on tutaj siedzi, że nie ma elokwentnych ludzi tutaj, nie? Dlatego on musi sobie wypić, bo, bo po prostu on tak jakby nie pasuje tutaj, nie? Ja mówię, kurwa, no jak nie pasuje, do, do, do kasy nie pasuje, do naszego otoczenia, to po chuj, kurwa, tutaj jest. No, jeśli nie pasuje, to niech wypierdala z, z tej federacji.
Rozumiem. A z rzeczy jego w internecie, co cię, <laughs> co cię najbardziej zdrażniło?
No jest takie, wiesz, trochę sztuczność, jest po prostu ten, że niby się walka ze z, e, Kruszwilem, a e, razem e, nagrywają, takie po prostu, no, a, m, branie pieniędzy od młodych e, dziewczyn, wykorzystywanie swojej takiej sławy i, i tylko, nie?
Mhm.
No to jest taki po prostu, no, typowy e, gościu, który po prostu chwyta wszystko, co, co, co e, ten, nie? I, i po prostu, no, jak to powiedzieć, no bo ch- chciałbym, żeby to elo- elokwentnie wyglądało.
No to na spokojnie, przemyślmy. Każde słowo, bagieta się skupia. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Powiem ci tak, że lepiej mi się rozmawia, jak jestem nabuzowany. Bo jak nie jestem nabuzowany, no z- za miłość, y, kurwa, y, co?
No to za to chcesz go bić?
Co się dzieje? No kurde, nie poddymiłem.
Jak to nie?
Nie, nie, chodź do nas, chodź.
Jak to nie, skurwielu?
Ryba.
Kurwa, jak to nie? Jak już, bo, bo to jest niemożliwe.
Ale dzięki za te słowa, co, co powiedziałeś przy stole, także dziękuję.
A no bo taka kurwa prawda, ja mam prawo wyrażać swoje zdanie, mi nie szkodzisz, nic nie kurwa brudzisz, jesteś naprawdę fajnym, wartościowym gościem, kurwa. Szanować się, a nie jakieś kurwa darcie ryja, nie?
No, szacuneczek.
Szacuneczek. Tak.
No ja też po prostu nie czułem takiego e, sensu, żebym na niego tak nalatywał, żeby drzeć ryja, żeby ty...
I tak go życie bije, wiesz.
Życie go, o, o, i to jest plus jeden.
Lecę, kurwa.
Życie go bije i, nie, i, i ja wchodzę do oktagonu i ja bym bił y, jego.
No o co w ogóle chodziło?
Z czym?
Że co Soroko powiedział?
Wiesz co, y, po prostu coś tam chodziło o subach, że o donatach i mówił, że bagieta go nauczył, ten, że no taki, wiesz, dumny, że kogoś nauczyłem innego, wiesz, frika, nauczyłem coś e, pozytywnego, nie?
Mhm. Soroko taki młodszy czy starszy brat dla ciebie?
Wiesz, nie mam takiego, wiesz, e, do końca kontaktu z nim, no jedynie tutaj, wiesz, jakieś tam e, piona, chwilę pogadania, ale tak nie ma jakiegoś znajomości takiej typowej, nie?
Mhm. Wspomniałeś o tym niepełnosprawnym, który powiedziałeś, że kamerzysta wobec niego się źle zachował. Czy ty chcesz się jakoś pomścić, czy jak?
No chcę, bo wiesz, retoryka mnie chodzi w internecie, jestem upośledzony, nie? No, no to, to generalnie on gnębił niepełnosprawnego, to upośledzonego zniszczy. Taki jest cel.
Ale to tak mówią w internecie?
Wiesz co, kiedyś no... Kiedyś było coś takiego, że na budowie coś zrobiłem i ktoś napisał, jesteś upośledzony. Ja mówię, nieważne, że jestem upośledzony, ważne, że wam się to podoba.
No i wiesz, i taka retoryka przy, przyszła, nie? No i dużo osób mnie się pytało, czy mam żółte papiery. Nie, nie mam żółtych papierów, mam, z papierami mam wszystko w porządku.
Okej, czyli wszystko jest w porządku, czy...
Wszystko jest w porządku, ja po prostu lubię robić show, ja lubię po prostu być e, spontaniczny, ja lubię po prostu... Powiem tak, może to jest skutek tego, że w młodości było, e, wiesz, za wszystkim musiałem walczyć, nie? Za o wszystko musiałem walczyć, bo ja z rodziny wielodzietnej, o wszystko musiałem e, krzykiem walczyć i po prostu jak tutaj jestem, wiesz, e, na fali, no to po prostu mnie te widzowie e, noszą na skrzydłach, nie? I po prostu to, to, to mnie kręci i chcę dać, wiesz, jak komuś poprawię humor tym, co robię, chociaż czasem robię się e, debila albo coś w tym rodzaju, e, no co, no nie ukrywajmy, nie? E, to po prostu chcę dać trochę e, radości widzom, ktoś się pośmieje, e, słuchaj, masz ciężki dzień, na przykład coś ci nie wyszło, wchodzisz na mojego streama, humor ci się, zapominasz o tym problemach e, i nie jest fajnie?
Jest.
No i oto ja dążę do tego, żeby dać dużo radości e, swoim widzom, żeby po prostu też e, dać jakąś cząstkę od siebie, żeby po prostu e, widzowie byli zadowoleni.
Rozumiem, Bagieta. Tak już kończąc ten temat, jestem bardzo ciekawy, jak twoja rodzina, bo powiedziałeś, że w tej rodzinie wielodzietnej reaguje na twoją sławę.
Wiesz co, no tata na przykład powiedział, że on jest e, zdziwiony, żeby za pieniądze iść się pomordzielać. Ma po prostu nic tam nie ten, martwi się. No siostra tam mi ostatnio napisała, ej słuchaj, e, potrzebuję cztery autografy, bo mi dupę trują, nie mogę e, ten, że mam autografy, że na przykład oj, ale ty jesteś znany, że osoby, które mnie nie znają, po prostu znają mnie w internecie, nie? Że dużo tam jakiś ten, nie? Kibicują nieoficjalnie, ale tam, wiesz, nie oglądają, bo wiesz, nie, nie interesuje ich y, y, ten, ale po prostu nie patrzą, czy wygrałem, kibicują, po prostu samej gali może nie wszyscy, nie cała rodzina ogląda, bo po prostu y, nie lubią tego oglądać, ale generalnie patrzą, gratulują, sprawdzają, co tam się dzieje ze mną, także y, są na bieżąco.
No i bardzo dobrze, Bagieta. Powodzenia, zakończysz karierę kamerzysty w internecie?
To będzie ciężko go ten, mam nadzieję, że po prostu zniszczę go, ale to generalnie przyjdzie jakaś e, inna e, osoba, którą będzie chciał że ten i będzie odgrzany kotlet, ale no, co mam ci powiedzieć, no jak go zniszczę, to co, no podniesie się, no ludzie też zapominają, nie?
Internet zapomina, ale nie wybacza. Dziękujemy.
Dziękujemy.